Halo? No serwus Zbyszku, słuchaj, sprawa jest, kurna, raz jutro nie możemy pojechać te płytki płaść temu tego Mietka. Ty, no ja wiem, żeśmy mu obiecali, ale nie da rady, jutro ksiądz u nas chodzi. Ty, no ja niby wiem, no ale księdza no wypada przyjąć, no kurna, już przyjdzie, to go trzeba przyjąć jakoś, no. Oj ty, no u- wiem, że niby święcił u nas już nie raz, ale teraz w tym, w tym roku łazienkę żeśmy remontowali, no ja tam wiesz, też go chciałem zaprowadzić na gospodarstwo, bo przybudówkę żeśmy robili, no to też by poświęcił, no kurna raz, no. Ty no, no niby Halincia by mogła, no ale ja teraz i tych indorów takich nakupiłem, ganiają i ja tylko gol, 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 gol. No i ty, no ona się ich boi, tam mówi, że idź chłaś se tam sam, no to kurna nie wpuści księdza, no jeszcze daj, że poskubałby księdza, to by mnie zambony przeklął, no daj spokój. Ty, no ja wiem, no, no, no ja wiem, żeśmy mu obiecali, ale to tam, wiesz, no chociaż mu nie mów, że ja biorę wolne, że księdza tam przyjmuję. No, no, bo by dopiero y, ludzie gadali. Tam powiedz mu, że o, zachlałem tam na, na Trzech Króli, o, weekend, weekend mi się przedłużył, o, powiedz tam mu trochę popił i tam nie jest dysponowany, że we wtorek przyjedzie i mu to zrobim. A u was kiedy chodzi? A, u was już był. No to, no to ty już z głowy, no dobra. Dobra, Zbyszku, ja lecę, bo tu o, Halincia już obiad, obiad kończy gotować, no, no, trzymaj się, tymczasem, hej.